Witajcie na kanale Moja Przyjaźń z Frywolitką. Mam na imię Beata. Moją pasją jest frywolitka i wszystko, co z nią związane. Jeśli chcesz nauczyć się pracy tą piękną techniką, to jesteś w odpowiednim miejscu. Rozgość się i posłuchaj, a potem złap czółenka w dłoń i supłaj razem ze mną. Kochani, w jednym z poprzednich filmów, jeśli dobrze pamiętam, to tam, gdzie uczyłam Was, jak zrobić pierwsze kółeczko frywolitkowe, mówiłam Wam o tym, jak spruć supełki, które są nam niepotrzebne. Jakie są przyczyny takiego stanu, kiedy chcemy takie supełki sobie podpruć. Ano wtedy, kiedy zgodnie z wzorem patrzymy na wzór i okazuje się, że tych supełków zrobiliśmy za dużo, albo mieliśmy wcześniej pomiędzy nimi zrobić jakiś pikotek i musimy sobie taką robótkę podpruć. Druga taka sytuacja to wówczas, gdy stracimy tutaj ruchomość tej pętelki. Tak jak Wam mówiłam, w trakcie jak uczycie się supłać frywolitkę, właściwie po każdym supełku radziłabym sprawdzać tutaj ruchomość tej pętelki, ponieważ supełki budowane są przez tą nitkę, która jest tutaj na pętelce, natomiast supełki budowane są na tej nitce tutaj od czółenka. Skoro są budowane na tej nitce od czółenka, to ta nitka ma być cały czas, tak jak Wam mówiłam, ruchoma i Wy po każdym zrobionym supełku sprawdzacie sobie, czy ta nitka tutaj nie utraciła tej ruchomości. Jeśli tak robicie, jeśli robicie to po każdym supełku i nagle po ostatnim widzicie, że ta nitka już Wam się tutaj nie ciągnie, no to wówczas nie ma sensu kontynuować pracy, ponieważ nie będziecie w stanie zaciągnąć tutaj kółeczka. Zatrzymujecie się i w takim przypadku macie tutaj niemal stuprocentową pewność, że błąd popełniliście gdzieś przy tym ostatnim supełku, czyli gdzieś tam nitka źle została zawiązana, źle nam się supełek zawiązał, węzełek, który tutaj nam się buduje, o, przykładowo robimy ten węzełek, który tutaj nam się przekręcił, a wcześniej utworzył, źle nitka została okręcona, źle supełek nam się zawiązał. O, zobaczcie, czyli tutaj supełek się przekręca, jeśli on się nie przekręci, no to może dojść do blokady tutaj tej nitki, która biegnie od czółenka.
Co w takim przypadku? No prujemy taki supełek. Jak to robimy? Tutaj mam czółenko Clover, które kupiłam już na etapie nauki i wiedząc, że ono jest idealne do tego, żeby sobie próbować podpruć taką robótkę. Ja tym czółenkiem pracuję właściwie do dnia dzisiejszego, ponieważ no, bardzo lubię, bardzo lubię te czółenka, mylę się dość często. Dość często muszę te supełki sobie podpruć, więc używam tej wystającej końcówki. Nawet gdy pracuję czółenkami drewnianymi, które mają tutaj tą część zaokrągloną, to czółenko Clover trzymam sobie zawsze gdzieś w pobliżu, bo ono jest właśnie do tego celu idealne. Frywolitka składa się z supełków, a każdy supełek z dwóch elementów. Inaczej te elementy to te dwie pionowe nóżki. Tutaj mamy dwie pionowe obok siebie nóżki, nad nimi u góry jest taka niteczka pozioma. Co robimy? Wbijamy tą wystającą część tutaj pomiędzy te dwie nóżki, a pod tą nitką poziomą. Delikatnie, delikatnie, żeby nie naruszyć tutaj struktury tych supełków poprzednich, bo też może dojść do zablokowania tej nitki w kolejnym etapie. Więc robimy to niezwykle delikatnie, cierpliwość jest tutaj bardzo wskazana. I w momencie, gdy ta pętelka nam się już otworzy, możemy to czółenko na drugą stronę przeciągnąć. Ale to nie koniec, ponieważ no, generalnie już możecie sobie tutaj sprawdzić, czy ta niteczka odzyskała ruchomość, bo może tylko ta jedna nóżka nam tutaj blokowała przepływ tej niteczki, ale najprawdopodobniej trzeba jeszcze spruć tą drugą nóżkę. I co robimy? Podbieramy sobie tutaj tą niteczkę, wkładamy czółenko przed tą nóżką, delikatnie próbujemy się przebić na drugą stronę. O, ciągniemy sobie tutaj tą pętelkę, przygotowujemy, ale czółenko wkładamy od drugiej strony, czyli przeciągamy to czółenko od tyłu tej pętelki. I tym sposobem mamy tutaj odblokowaną nitkę. Mamy albo nie mamy. Jeśli sprawdzamy i dalej tutaj ta nitka nam się nie przesuwa, no to co nam pozostaje? Pruć kolejny supełek. Co robimy? Wkładamy tutaj ten dzióbek pomiędzy te dwie nóżki, a pod górną poziomą niteczkę. Delikatnie, delikatnie. I mamy tutaj już otwartą pętelkę. Możemy przeciągnąć czółenko na drugą stronę. I druga nóżka.
Podbieramy tutaj tą niteczkę, wkładamy czółenko przed tą nitką, przed tą nóżką drugą pionową i tutaj sobie ciągniemy, żeby ta pętelka nam się otworzyła, ale czółenko przeciągamy już od tyłu tej pętelki. I mamy drugi supełek, nitka nam się w tym momencie przeciąga. Czyli to jest jedna sytuacja, kiedy w ten sposób możemy sobie podpruć taką robótkę. Tutaj już przykładowo z powodzeniem możemy to kółeczko zaciągnąć. I tak samo będziecie się zachowywać w sytuacji, gdy takie supełki potrzebujecie spruć na łuczku. To jest dokładnie taka sama sytuacja, czyli najpierw wkładacie przez pętelkę od przodu i tutaj nam się rozplątuje pierwsza nóżka, później wkładacie od tyłu i rozplątujecie drugą nóżkę. Tak samo kółeczko, jak i łuczek. Natomiast ja pokażę Wam sytuację, kiedy ja stykam się z momentem, gdy zostaje mi taka nitka zablokowana. Nawet teraz, kiedy jestem już w miarę, można powiedzieć, doświadczoną frywolitanką, bo mam za sobą te 5 lat, może nie jest to dużo w porównaniu do innych pań czy panów, bo są tutaj osoby, znam osoby kilkunastoletnie, a nawet i więcej. Natomiast ja przez te 5 lat dość intensywnie tą frywolitkę sobie tutaj supłałam, więc śmiało mogę powiedzieć, że jakieś takie doświadczenie już na pewno zdobyłam i mam jakieś tam spostrzeżenia i swoje sposoby na rozwiązywania różnych problemów. Tutaj sobie rozwiązałam tą niteczkę, ściągnęłam ją z czółenka, ponieważ szkoda mi było niszczyć i rozcinać tej nitki, a potrzebuję wykorzystać tutaj czółenko, bo pozostałe czółenka mam zajęte na inne projekty. O, tutaj sobie muszę końcóweczkę usunąć, bo mi się rozwarstwiły nitki. I zaciągnę sobie tutaj tą nitkę, nawinę sobie tą nitkę na czółenko, tak jakbym zaczynała pracę. Ale tak naprawdę część pracy ja tutaj mam już wykonane, bo chciałam przyspieszyć tutaj temat. Mam zrobione kółeczko, jak zrobić kółeczko, to już w pierwszym filmie wiecie i nie o to tutaj chodzi, czyli prawidłowo zrobiłam kółeczko. Natomiast co chcę zrobić? Tu mam taki wzór prościutki, który który na potrzeby wytłumaczenia sytuacji Wam przygotowałam. Mamy zrobione pierwsze kółeczko, które ma 15 supełków i potrzebujemy do niego bliziutko dołączyć drugie kółeczko, które ma też 15 supełków. One są identyczne, nie ma między nimi żadnego pikotka, ale gdyby nawet był taki łączeniowy, to akurat nie o to tutaj chodzi. W czym rzecz? Mamy to kółeczko i przystępujemy do... Ja sobie tutaj odwinę nitkę, bo czuję, że ona jest tutaj okręcona za bardzo. Tak się właśnie odkręca nitkę, kiedy jest nadmiernie skręcona i utrudnia to pracę w trakcie supłania. To jest taka metoda, taki patent. Przystępuję tak, jakbym zaczynała drugie kółeczko. No a jak to się robi? Owijam nitkę z czółenka wokół palców. Tutaj sobie tą niteczkę przesuwam tak idealnie na początek tego poprzedniego kółka. Czyli tu mam podstawę tego kółeczka, więc tą niteczkę sobie tutaj przysuwam i przytrzymuję palcem, ale ona jest maksymalnie zbliżona do podstawy tego kółeczka poprzedniego. I przystępuję do pierwszego supełka. Co robię? Okręcam nitkę wokół palców, kieruję czółenko pod pętelką do końca, do góry, nad pętelką i wracam. Ja na tym etapie ten supełek, który tutaj wiążę, zbliżam maksymalnie, pomagając sobie palcem do samego początku tego poprzedniego kółeczka, tak żeby tutaj nam nie powstała żadna przerwa. Przytrzymuję sobie ten pierwszy element supełka i zaczynam supłać drugą nóżkę, czyli nitka, czółenko idzie nad pętelką do końca, na dół, pod pętelką i tworzę tutaj drugi element supełka. Zobaczcie, ten supełek w tym momencie zbudował nam się bardzo bliziutko tego pierwszego kółeczka, podstawy tego pierwszego kółeczka. I bardzo dobrze, bo o to mi tutaj chodzi, żeby te przerwy nie powstawały. Ale przesuwając tak już od samego początku te węzełki, no i cały supełek na początek bardzo bliziutko tego kółeczka, czasami zdarza mi się taka sytuacja, że tracę tutaj ruchomość tej pętelki. W tym momencie akurat to się nie stało, natomiast no miałam kilkanaście, a nawet nie kilkanaście, bo kilkadziesiąt takich sytuacji, że jednak tutaj na tym etapie u mnie, w moim przypadku, ta ruchomość pętelki Czy tej tutaj niteczki, którą ciągnę od czółenka, została zablokowana. Po prostu źle gdzieś tutaj ta nitka się układa, źle tutaj te węzełki, bo same węzełki na pewno dobrze mi przeskakują, dobrze mi zmieniają ten obrót nitki. Natomiast no, gdzieś tutaj następuje przyblokowanie na etapie już takiego ciągnięcia czy dociągania tego supełka tutaj bardzo bliziutko. Więc ja już mam takie doświadczenie, że jeśli robię taki manewr, mam taką sytuację, to sprawdzam sobie tutaj ruchomość nitki, żeby nie było takiej sytuacji, że zrobię 15 tych supełków, kończę, zabieram się za zaciąganie tutaj tego kółeczka i okazuje się, że mam zablokowaną nitkę i co? Muszę te 15 supełków po kolei sobie spruć. Skoro nitkę mam tutaj już odblokowaną, no to śmiało mogę sobie te następne supełki tutaj już wiązać. Ja mam jeszcze takie przeświadczenie w głowie, że co jakiś czas jednak mimo wszystko tą ruchomość nitki tak czy inaczej sobie sprawdzam, mimo że wiem, że raczej te supełki już dobrze wiążę, dobrze mi się te węzełki przekręcają. Dobrze, więc ten temat myślę, że mamy wyczerpany. I tak jak Wam mówiłam, to są sytuacje prucia supełków, kiedy mamy albo niezaciągnięte jeszcze kółeczko, albo robimy to prucie nie na kółeczku, tylko na łuczku. Natomiast ja dość często pruję, zauważam, że albo zrobiłam za mało słupków, albo z różnych innych przyczyn nie zrobiłam przykładowo pikotka, a kółeczko już zaciągnęłam. Takie kółeczko może nie zawsze, bo jeśli za mocno zaciągnę, no to może być to utrudnione, ale takie kółeczko też jest możliwe do uratowania. No bo co, w momencie, gdy nie miałam jeszcze takiego doświadczenia, to najczęściej jeśli zaciągnęłam, miałam już takie przeświadczenie w głowie, że nic już z tym nie jestem w stanie zrobić, albo okrążenie idzie na zmarnowanie i muszę ciąć nitki, albo przynajmniej ten element muszę odciąć, przywiązać nitkę i dalej supłać. Natomiast na ten moment niemal w 100% jestem w stanie takie kółeczko sobie tutaj rozciągnąć, ale jak sobie w takich sytuacjach poradzić, to już nie w tym filmie.
Bo po pierwsze muszę sobie przypomnieć jeszcze drugi sposób, bo to tak naprawdę są dwa sposoby, ja korzystam tylko właściwie z jednego, ale z tego co pamiętam, gdzieś w internecie widziałam jeszcze drugi sposób i chciałabym go Wam przybliżyć, to znaczy najpierw ja sobie go przypomnieć, a później pokazać Wam, jak z takich sytuacji wybrnąć, żebyście nie musieli tutaj brać nożyczek i ciąć. Także na pewno taki filmik Wam też przygotuję. Na dzisiaj tyle. Zapraszam Was na moją stronę na Facebooku, gdzie możecie moje prace frywolitkowe sobie obejrzeć. I tam są prace na różnych etapach mojego frywolitkowego rozwoju. Możecie zobaczyć, jak się rozwijałam przez te 5 lat dosyć intensywnego frywolitkowania, bo ja czółenka biorę nawet na wakacje. Co prawda spędzam czas dość intensywnie, natomiast wieczorami lubię sobie tak na wyciszenie takie supełki, chociaż kawałek elementu zrobić, więc oglądnijcie sobie te moje prace. Ja Was bardzo proszę o łapki w górę i o subskrypcję, jeśli chodzi o ten mój kanał. Ważne są też dla mnie komentarze. Piszcie, co ewentualnie Wam jeszcze powiedzieć, co Wam przybliżyć, jakie tematy może powtórzyć, coś, co jest dla Was niewidoczne, nieczytelne. Także bardzo proszę, nie bójcie się pisać te komentarze. Dostaję sporo wiadomości prywatnych, natomiast co do tych komentarzy, to wiele się ich nie pojawia, więc nie wiem, czy jest to dla Was, nawet jeśli jest to dla Was jasne, zrozumiałe, czytelne, to bardzo proszę o komentarz, bo to jest dla mnie też budujące, że jednak rozumiecie te sposoby, które ja Wam tutaj przedstawiam. Na dzisiaj tyle i do usłyszenia do kolejnego filmu. Cześć!